Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Sekret długowieczności radzieckiego samolotu szturmowego Su-25, 19 sierpnia 2025 rok. <clears throat> Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Cudzysłów Róg to serdecznie i pełne szacunku imię, jakie piloci nadają samolotowi szturmowemu Su-25 od ponad 40 lat. Ta maszyna to prawdziwy weteran, który przetrwał ostrzał w Afganistanie i wielu innych gorących miejscach, a dziś znów jest w niebie. Jego zadaniem nie jest wykonywanie pięknych manewrów na paradach, ani pościg za myśliwcami. Jego żywiołem jest przebywanie tuż obok piechoty, tuż nad polem bitwy, gdzie świszczą kule i wybuchają pociski. Jaki więc jest sekret tej niezwykłej maszyny, którą żołnierze nazwali cudzysłów latającym czołgiem, ze względu na jej zdolność przetrwania w miejscach, w których przetrwanie wydawałoby się niemożliwe. Żelazny charakter, pancerz i wytrzymałość. Pierwszym i głównym sekretem cudzysłów Ruka jest jego fenomenalna ochrona. Samolot ten został pierwotnie stworzony nie do parad powietrznych, lecz do pracy bezpośrednio nad polem bitwy, pod silnym ostrzałem ziemi. Model samolotu SPB. Dlaczego konstruktorzy zwrócili szczególną uwagę na pancerz? Pilot znajduje się w solidnej tytanowej kapsule spawanej z blach o grubości do 24 mm. Dla pilota taka kabina nie jest kruchą skorupą, lecz prawdziwym pancernym kokonem, dającym pewność siebie pod ostrzałem. Z przodu dodatkowo przykryta jest grubą, pancerną szybą. Samolot szturmowy Su-25 cudzysłów Róg. Silniki i zbiorniki paliwa będące sercem każdego pojazdu również ukryte są pod solidnym pancerzem. Projektanci celowo rozmieścili je tak, aby jedno trafienie, udane trafienie nie spowodowało wyłączenia wszystkiego naraz. Afganistan pokazał, jak dobrze to działa. Sam Róg czasami wypełzł na lotnisko, wyglądając jak sito i po prostu nie sposób było zliczyć wszystkich dziur. Piloci opowiadali historie mrożące krew w żyłach, ale fakt pozostaje, że przez wszystkie lata wojny ani jeden samolot Róg nie eksplodował w powietrzu z powodu przebitego zbiornika paliwa. Maszyna ta została stworzona z myślą o jednym, by stawić czoła całemu piekielnemu ogniowi, ale jednocześnie Utrzymać pilota w powietrzu i dać mu szansę na powrót do domu. Prawo drugiej szansy, duplikowanie systemów. Drugim sekretem długowieczności Su-25 jest zasada całkowitej duplikacji. Prawie wszystkie kluczowe systemy samolotu mają swojego cudzysłów dublera. Su-25. Róg ma dwa serca, dwa silniki umieszczone po bokach, w pewnej odległości od siebie. To proste, ale pomysłowe zadanie daje ogromne szanse na przetrwanie. Jeżeli pocisk trafi w jeden z nich, drugi nadal się naciąga, dając szansę na ucieczkę przed ogniem. Całkiem niedawno zdarzył się przypadek, kiedy gracz trafiony mandapsem dotarł do własnych sił od tak na jednym skrzydle. To nie tylko szczęście, to ma wrodzony magnes bezpieczeństwa i tak jest ze wszystkim. Czy zepsuli hydraulikę sterującą kierownicą? Żaden problem. Mechaniczne krążki, niezawodne jak młot dziadka, pozostały. Uszkodzony jeden przewód paliwa, jest drugi. Ta filozofia cudzysłów podwójnej gwarancji przenika cały samolot. Dla pilota oznacza to jedno: samolot będzie walczył o przetrwanie do samego końca, nie zostawi cię bezbronnym kawałkiem metalu przy pierwszej dziurze, a ta pewność siebie w maszynie w walce jest warta więcej niż jakakolwiek zbroja. Żołnierz nie arystokrata, prostota i nowoczesność. Trzecim powodem jego długowieczności jest jego żołnierski charakter. Cudzysłów róg to nie kapryśna panna, ale prawdziwy koń roboczy, który nie potrzebuje cieplarnianych warunków. Można to naprawić na lotnisku w deszczu przy pomocy młota kowalskiego i kilku mocnych słów i klucza Francuza przy okazji. Ta w filmie chyba Armagedon, co Rosjanin naprawiał chyba coś tam Francuzem. W bitwie, gdy każda sekunda jest na wagę złota, bezpretensjonalność i gotowość do ponownego startu po naprawie są bezcenne. Technicy mogą dosłownie wymienić uszkodzony element na wolnym powietrzu, używając minimalnego zestawu narzędzi. Róg nie potrzebuje idealnych pasów startowych i sterylnych hangarów. Jest przygotowany na trudne warunki panujące na lotnisku frontowym.
Jednocześnie cudzysłów róg nie zastygł w przeszłości. Przez dziesięciolecia służby przeszedł kilka etapów głębokiej modernizacji. Nazwali go cudzysłów Super Róg. Na zewnątrz ma taką samą znajomą, nieco szorstką sylwetkę, której nie sposób pomylić z niczym innym. Ale w środku na pilota czeka zupełnie inny świat. Nie ma już rozproszonych, drżących wskazówek i pokręteł. Teraz przed oczami pilota znajduje się wielki ekran cyfrowy, na którym całe pole bitwy widać jak na dłoni, zarówno w dzień, jak i w najciemniejszą noc. Dzięki swoim towarzyszom nigdy się nie zgubi, a nowa broń pozwala mu atakować wrogów z daleka, nie narażając się na kontratak. Ale najbardziej niewiarygodną rzeczą jest to, że wokół samolotu pojawia się niewidzialna tarcza ochronna, która oślepia i odbija lecące w jego kierunku pociski. Zestrzelony Su-25, jednak się takie zdarzały. Teraz cudzysłów róg nie polega już tylko na swojej zbroi. Nauczył się unikać ciosów jak doświadczony bokser. Ale co najważniejsze, w tym inteligentnym wojsku wciąż bije stare serce. Serce starego, nieugiętego żołnierza. To właśnie połączenie sprawdzonego pancerza, wytrzymałości żołnierza i nowoczesnej technologii pozwala mu pozostać w służbie, ratować życie i wykonywać najbardziej niemożliwe zadania z pozycji Mission Impossible chyba. Tak mi się wydaje. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!